EA Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA World. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam podstawowy skład Serie A. Na bramce De Sanctis, na obronie Samuel Ogbonna oraz Chiellini, na pomocy Lichtsteiner, Marchisio, Pirlo, Asamoah oraz Honda, natomiast na ataku Giovinco oraz Rossi. Okej, no to zaczynajmy. Okej, wyszukaliśmy przeciwnika, wybierzmy strój wyjazdowy i lecimy. Mishu, Morata, Sergio Canales, Pedro Leon, Roman, Mavuba, Joffron, Javi Martinez, Mikel Gonzalez, Perin oraz Andres Fernandez. Okej. Większość ma przegranych meczy. Herb Liverpoolu. Okej. Pomiń to, chłopie. Dobra. Lecimy. Dobra. Ładnie. Strzel. Ach, cholera. Fuck. Niezłe to było. O, o. Leć. Ależ ładnie obronił. Mamy rzut rożny. Spoko. Broń? Ja pierdolę, naprawdę. A, nieważne. Musimy to odrobić. O Jezus, naprawdę. Co? Co to kurwa było? Dlaczego obrona nic nie robi?
Faul? Naprawdę? Żółta kartka, okej. Koniec pierwszej połowy jest 2-0 dla przeciwnika. Nie wiem, jakim cudem on trafia do bramki. Ja nie mogę przebrnąć przez jego obronę, a on to... On robi ze mną co chce, tak? No. On chyba kogoś wprowadza do gry. Nie, okej. Aha, aha, aha. Dobra. Wykop. Nie no, kurwa. Nie no. Pierdolony Morata. Dobra, Giovinho. No kurwa. Chłopie, ty masz 90 ileś tam tempa, ty kurwa nie możesz dogonić obrony? Dobra, lecisz. Rossi, Rossi, lecisz. Lob. Ładny, ładny będzie? Będzie czy nie? A, cholera jasna. Ja pierdolę. Za lekki lob. Za lekki. Dobra. Rossi. Ładnie. Strzel. A, strzel. Ładnie. Honda strzelił gola. Wreszcie. 79 minuta. 3-1. Ta. Szkoda, że tak późno. Dobrze. Dobrze. Podaj. Nie. Ej, sfaulowany jestem. Żółta kartka, dobrze. Szkoda, że nie czerwona. Ta. Dobra, podanie. No nie tu, kurwa. Dobrze, Giovinho. Podanie. Rossi. Ach, cholera. No cóż, mówi się trudno. Będzie 3-1. No właśnie. Koniec meczu. Bardzo słabo mi idzie przy tej lidze.
Okej, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.